Bułgaria?
Czy Turcja?
A może jednak Bułgaria?
Zdecydowanie bardziej może jednak Turcja.
<laughs> A może jednak nie tak do końca, na pewno Bułgaria.
Jaki dylemat, nie? Większość z Was może już ma zaplanowane wczasy, a inni się zastanawiają, co wybrać. Oba te kierunki są super popularne wśród Polaków i ma to uzasadnienie.
My osobiście jesteśmy zwolennikami obu tych kierunków <laughs> i w obu tych krajach mieszkaliśmy przez chwilę, ale zrobiliśmy dla Was takie porównanie, jak wygląda aktualnie sytuacja i z cenami, i ogólnie z jakością usług, które są oferowane turystom, żebyście mogli podjąć tą decyzję może łatwiej.
To zacznijmy od kwestii chyba kluczowej, gdzie jest taniej.
No to tutaj zdecydowanie wygrywa Bułgaria w tym roku, ponieważ czy to bierzemy pod uwagę wakacje all inclusive, czy na własną rękę chcemy je sobie zorganizować, zdecydowanie taniej wyjdzie nas to w Bułgarii, która jest po pierwsze bliżej, a po drugie, no rzeczywiście te ceny zaczynają się już od pułapu, na przykład za all inclusive dwa tysiące złotych za osobę za tydzień, a jeżeli chcemy sobie zorganizować wczasy samodzielnie, to nawet pewnie możemy zejść jeszcze niżej z ceną, co w przypadku wieloosobowej rodziny na pewno ma znaczenie. W Turcji ceny all inclusive w sumie też można znaleźć coś za dwa tysiące, ale jednak oscylują one, jeżeli przeskoczymy ten próg najtańszego e, hotelu, to już jest kwota trzy i pół, a tak w zasadzie to najczęściej około cztery i pół tysięcy nawet za osobę za tydzień. Takiego ultra all inclusive trzeba podkreślić, że jednak e, jakość tych usług hotelarskich w Turcji jest wyższa, więc to jest coś za coś, nie że płacimy więcej za nic. No ale i w Bułgarii można znaleźć fajny hotel. Przy czym no, w Turcji przeważnie będzie to hotel z animacjami, z aquaparkiem często, z naprawdę wypasionym bufetem o każdej porze dnia i nocy.
To, co wielu podkreśla i my ze swojego doświadczenia też możemy powiedzieć, w Turcji będziecie się czuć może bardziej dopieszczeni, ponieważ cały personel w hotelach naprawdę nadskakuje turyście i stara się, żeby czuł się on fantastycznie. W Bułgarii różnie z tym bywa, nie? To też może od mentalności, może jeszcze z jakichś innych tam przyczyn wynika.
Tak.
Także zdecydowanie w Turcji nie płacicie więcej za, za nic, płacicie za wyższą jakość. Również w jedzeniu to się będzie odbijać.
Jeszcze specyfiką Bułgarii jest to, że po prostu znajduje się ona bliżej naszego kraju, więc jak nie możecie znaleźć odpowiednich biletów na samolot albo nie lubicie latać, to możecie po prostu samochodem tutaj dojechać. Do Turcji też niby możemy, ale jednak jest już to wielgachna wyprawa. No i te połączenia lotnicze z Turcją też trochę gorzej wyglądają właśnie z naszego kraju, są po prostu droższe. Także tutaj też Bułgaria raczej na plus. Jest to miejscowość Datcza.
Stara, czyli Eski Datça.
Tak.
No, w skali klimatyczności od jeden do dziesięciu to jakieś dwanaście <laughs> albo i lepiej.
Tak.
Ale jeżeli się zdecydujemy na wczasy all inclusive, no to raczej wygrywa Turcja w tym rankingu akurat, jeśli chodzi o ceny hoteli i jakość obsługi.
Zdecydowanie jest też ryzyko, że do kraju wróci więcej obywatela niż wyjechało.
Jesteś zadowolona? Mordka.
I po co my w ogóle jedziemy tak daleko? No po to, żeby się kąpać w morzu. A więc gdzie są najlepsze plaże, najprzyjemniejsze możliwości w ogóle też do spędzania czasu nad wodą?
No, Bułgaria ma plaże bardzo piaszczyste i słoneczny brzeg i złote piaski, no to sama nazwa wskazuje, że są to właśnie plaże z łagodnym zejściem do wody, e, i przy brzegu jest bardzo płyciutko, co jest plusem dla rodzin z dziećmi, no bo wiadomo, że nie trzeba tak bardzo uważać, to dziecko musi daleko, daleko iść, żeby go dopiero ta woda przykryła. To jest duży plus, bo można się <laughs> zrelaksować nad morzem, a nie ciągle być w napięciu, czy dziecko nie zniknęło z zasięgu wzroku. Wybrzeże jest też ładne, zróżnicowane, są i dzikie plaże, i te z tam leżaczkami, parasolami, co kto lubi.
W Turcji woda jest krystalicznie czysta. To, co widzicie w tych wszystkich folderach, reklamach, no tak to wygląda, tak, aż trudno uwierzyć.
To naprawdę tak jest. <laughs>
Kilka metrów w głąb, patrzycie, widać muszelki, rybki, no bajka po prostu. No ale skąd się bierze taka woda? No stąd, że dno jest często kamieniste, żwirowe, dlatego ta woda się nie brudzi. No więc przy brzegu potrafi być już dość głęboko. Na przykład w Alanii, na plaży Kleopatry wchodzicie, jest dwa metry i już macie gdzieś tak po pas wody. Jak jesteśmy z małymi dziećmi, no to troszkę może to niepokoić. Ale są oczywiście przecudne miejsca, gdzie plaże są z łagodnym zejściem.
Tak, no jeżeli mówimy o Turcji, no to plaża w Side, w Marmaris są takie właśnie, że piaseczek i tak powoli schodzi.
Mhm. Kilkanaście minut drogi od Marmaris mamy tego typu plażę.
Zupełnie nieoblegana, spokojna, woda jest krystaliczna. Też nie jest to bardzo szeroka plaża, ale jest kameralnie, cudownie.
No i też woda jest cieplejsza w morzu w Turcji. Choć w tych miesiącach letnich, lipiec, sierpień, to naprawdę <laughs> ciężko aż wytrzymać, aż czasami jest to męczące, że człowiek chciałby się ochłodzić, a tu nie ma gdzie, bo woda jest jak zupa. Więc no, dla ciepłolubnych, takich bardzo ciepłolubnych, no to może Turcja wygrywa tutaj. Natomiast dla rodzin z dziećmi to raczej, jeżeli chodzi o plażowanie, polecalibyśmy bardziej Bułgarię.
Mhm. I to nie znaczy wcale, że w Bułgarii woda jest y, zimna, no nie?
Też jest ciepło.
Bo lipiec, sierpień też można już mieć czasem wrażenie, że ta woda praktycznie nie chłodzi. Ale jest to tak przyjemne, po prostu siedzicie w tej wodzie ile wlezie, natomiast w Bułgarii jak wyjdziecie z tej wody, to nie marzycie o tym, żeby od razu do niej wrócić, bo jest tak upalnie.
Tak.
Właśnie jeśli chodzi o ten klimat, no to Bułgaria jest jednak łagodniejsza.
No naprawdę, być może Turcja będzie fajnym wyborem na takie późniejsze wakacje, październik, nawet listopad. Dla nas, którzy jesteśmy jednak przyzwyczajeni do trochę zimniejszego klimatu, te temperatury w środku lata mogą być nie do zniesienia, że po prostu nie wyjdziemy z hotelu, z klimatyzowanego pokoju, bo po paru krokach po prostu robimy się <laughs> mokrzy od góry do dołu i no, marzymy tylko o tym, żeby wejść pod prysznic. Także to warto przemyśleć, w jakiej porze roku jechać do Turcji, jeżeli jechać. Natomiast Bułgaria no, też potrafi być gorąca, ale nad morzem zawsze jest taka bryza, te temperatury nie sięgają czterdziestu stopni e, praktycznie nigdy, więc jest to całkiem przyjemne lato, takie no lato, lato.
Ale jak już się wyplażowaliśmy, pokąpaliśmy ile wlezie, chcielibyśmy coś więcej zobaczyć. Tutaj oba kraje mają wiele do zaoferowania, ale na plus zdecydowanie Turcja. Jest większa, poza tym ma takie hity jak Pamukkale, Stambuł, Bodrum.
Kapadocja.
Poza tym mamy trzy morza. <laughs> Trzy? Trzy. Cztery, przepraszam. No to jest naprawdę w czym wybierać. Poza tym mamy Orient, zupełnie inną kulturę, co też powoduje, że czujemy się już jak na takich porządnych wczasach, bo wszystko, co nas otacza, jest zupełnie inne.
Jest klimat po prostu. Natomiast czy w Bułgarii jest co zwiedzać?
No jak najbardziej jest. Trzeba odjechać trochę od wybrzeża. No chyba, oczywiście Nesebar.
Chociaż Nesebar jest na wybrzeżu. <laughs>
Nesebar to jest sztosik. No ale jakbyście chcieli gdzieś dalej pojeździć, no to są niesamowite, nieodkryte Rodopy, które po prostu urywają czapę, widoki, jakich nigdzie indziej nie zobaczycie. Jest przepiękna środkowa część Bułgarii w Starej Płaninie.
Rodopy to zupełnie inna Bułgaria niż ta, którą możecie poznać będąc nad morzem, ale zdecydowanie warta zobaczenia, bo w zasadzie to to jest taka prawdziwa Bułgaria. To jest ta przyroda niezmącona działalnością człowieka, której można doświadczyć w zasadzie już bardzo rzadko.
A jeśli już będą ślady człowieka, to będzie to ślad człowieka sprzed dwóch tysięcy lat albo i więcej, bo żyli tutaj Trakowie, Rzymianie, później Imperium Osmańskie, później po prostu Turcy, ci bułgarscy. Także poczujecie tutaj naprawdę mieszankę kultur, smaków, zapachów, wszystkiego, co spowoduje, że te Rodopy zapamiętacie do końca życia.
No, całe to wybrzeże w stronę Rumunii jest bardzo ciekawe tak naprawdę. Są tam widowiskowe e, urwiska, na których możecie nawet zobaczyć foki wylegujące się, jak będziecie mieć trochę szczęścia.
A ostatnio delfiny się pojawiły niedaleko Warny, więc to wszystko też jest bardzo ciekawe. To, co też polecamy, no to odwiedzić miasto Płowdiw, jedno z najstarszych na świecie, no nie?
Na świecie.
Więc historia, no, o rzymską to się tam dosłownie można potknąć.
A że tutaj też ta kultura bardzo się przeplata z Turcją, ponieważ no, wiele wieków Bułgaria znajdowała się pod panowaniem Turcji, to no, oczywiście tej osmańskiej, no to tutaj też jest orientalnie. Nie, nie można powiedzieć, że to jest y, taka do końca Europa, jaką znamy. Są to też Bałkany, co tworzy specyficzny klimat. E, no i y, czekaj, czekaj, bo uciekła mi myśl. Ale jednocześnie jest to trochę bliższe nam kulturowo, więc możemy się czuć bardziej swojsko, na więcej sobie pozwolić, no bo wiadomo, że no jest to mniej rygorystyczny kraj, jeżeli chodzi o jakieś panujące tutaj normy.
Językowo, no wiecie, z Bułgarem zawsze się dogadamy, jak nie po polsku, nie po rosyjsku, czy jeszcze tam inaczej, zawsze złapiemy ten wspólny język w jakiś sposób. Z Turkami, no z językiem jest gorzej i tutaj właśnie jakbyśmy byli w jakiejś sytuacji, gdzie nie wiemy, co zrobić, no ratujemy się jakimś tłumaczem w telefonie czy coś, ale tak, ale tutaj Turcy nadrabiają swoją chęcią pomocy.
Jak mamy internet, <laughs>
Nawet jak nie wiedzą, jak was gdzieś tam skierować, to i tak z wami pójdą, wiecie.
zaprowadzą na miejsce, tak, są bardzo gościnni i bardzo życzliwi dla obcokrajowców, więc no też tam nie zginiecie na pewno, bez, nawet bez języka.
Tak. I tutaj płynnie przechodzimy do punktu bezpieczeństwo. Gdzie jest bezpieczniej, gdzie się będziecie czuć spokojniej.
Ze względu na to, że Bułgaria jest w Unii Europejskiej, no to w pewien sposób to ułatwia wiele spraw, bo chociażby nasza karta E K U S tutaj będzie działała, zostanie nam udzielona pomoc medyczna w razie nagłego wypadku, nawet jeżeli nie mamy dodatkowego ubezpieczenia, chociaż warto takowe mieć.
Bo w tych kurortach to wie, wiele z tych placówek medycznych jest prywatnych. One nie mają nawet podpisanej umowy z Funduszem Zdrowia tutejszym, więc no, po prostu trzeba tam uiścić opłatę, a jeżeli mamy ubezpieczenie, no to później ubezpieczyciel nam taką opłatę zwróci. To oczywiście działa tak samo w Turcji.
Mhm. Dodajmy, że wizyta u takiego zwykłego lekarza, który nam zajrzy do gardła, kosztuje chyba dziesięć razy więcej niż takie ubezpieczenie, które możecie sobie wykupić. Także zdecydowanie warto.
Tak, gdyby się zdarzyło jakieś nawet zatrucie pokarmowe, że trzeba kroplówkę podłączyć dziecku, które się odwadnia, no to wszystko są już spore kwoty.
W Turcji opieka medyczna jest na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę na tyle wysokim, że no
Tam jest turystyka taka, na przykład jeżeli chodzi o estetykę,
dokładnie. Zęby i wszystko, no to ludzie tam jeżdżą, wiecie, z całej Europy, nie?
takie wczasy połączone z zabiegami. Coś takiego funkcjonuje.
Dokładnie. Jedzie łysy, wraca kudłaty, jeszcze pozwiedzał kawałek świata. No to jest piękne.
Nawet nasi znajomi zajmują się tym, żeby pomagać właśnie osobom, które zdecydowały się na taki przyjazd, jeżeli chodzi o język, bo są po prostu tłumaczami na język turecki z języka rosyjskiego albo bułgarskiego.
Cemal Kara хотела вам представить. Merhaba hoca, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
To nie była reklama. No a nawet Wam powiemy jako ciekawostkę, że praktycznie najlepsze szpitale w całej Bułgarii są tureckie.
Mhm.
Nie? Słyną z poziomu. Jeśli coś się dzieje poważnego, no to jedź człowieku tam.
Jedzie się do Acibadem.
Nie? Bezpieczeństwo to też, no powiedzmy, jakieś konflikty zbrojne.
Niepokoje społeczne.
Tak.
No myślę, że w obu krajach nie jest wysokie ryzyko, że coś takiego nastąpi w miejscach turystycznych, bo w Turcji wiadomo, coś tam się dzieje, ale to jest tak dalekie od tych kurortów, że w zasadzie nie dotyczy w ogóle e, tych miejsc, przynajmniej na dzień dzisiejszy.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Dla nas, jeśli wiadomo, w wiadomościach słyszymy coś tam o konflikcie, że tam z Syrią coś się dzieje w Turcji i sobie myślimy, ludzie, Turcja, ja już kupiłem tam wczasy, to straszne. No nie no, to są, słuchajcie, takie odległości, jakby, nie wiem, przejmować się czymś, jesteśmy w Szczecinie, a coś się wydarzyło na granicy z Węgrami, nie?
Tak.
No to
A tak naprawdę, no to wiecie, w Polsce też trudno powiedzieć, że sytuacja jest bardzo spokojna. Jak się ogląda zagraniczne wiadomości, to można się zdziwić, co pokazują o Polsce, więc no, <laughs> to działa w dwie strony.
tak. Dokładnie, więc pod tym względem na chwilę obecną myślimy, że nie ma się czym przejmować, ani jeśli chodzi o Turcję, ani Bułgarię.
Podsumowując, i Turcja mają swoje silne strony,
I Bułgaria. Trochę taniej spędzicie wakacje póki co w Bułgarii.
ale jeżeli lubicie postawić na all inclusive, no to może jednak warto zdecydować się na Turcję.
Będziemy ciekawi Waszych opinii, dajcie znać w komentarzach, który z tych krajów wydaje Wam się bardziej atrakcyjny na wypoczynek.
I który wybraliście w tym roku, może jeszcze inny. Przecież <laughs> świat nie kończy się na Bułgarii albo Turcji.
Trzymajcie się cieplutko, dajcie łapkę w górę.
I do zobaczenia w następnym odcinku, być może już z Turcji.
Do zobaczenia.
A być może nie.
A być może z Bułgarii.